Cześć! Ja nazywam się Przemek Sibera, a to kanał Afiliacja w pigulce, w całości poświęcony tematyce zarabiania w internecie. Dzisiejszy odcinek będzie pierwszym z serii Think Outside the Box, w którym będę przedstawiał najbardziej nieszablonowe, oryginalne, czasem szalone a nawet nieetyczne metody zarabiania pieniędzy w internecie. Będą to historie ludzi, prawdziwych wyjadaczy seo, afiliacji czy online marketingu, które udało mi się znaleźć w sieci. I oczywiście od razu zaznaczę, że seria Think Outside the Box nie będzie regularną serią, ale będę starał się uaktualniać ją co najmniej raz w miesiącu. To tyle tytułem wstępu, a teraz trochę konkretów. Dzisiaj opowiem Ci historię Petera van der Graafa, bardzo popularnego online marketera z Holandii, który znalazł super oryginalny sposób na wypromowanie strony internetowej klienta, który działał w dość specyficznej niszy tylko dla dorosłych. Peter opowiedział tą historię w jednym z wywiadów dla Craiga Campbella, również znanego w branży SEO, a link do tego materiału umieszczę na dole w opisie do tego filmu, żeby nie było, że sobie zmyśliłem tą historię czy coś w tym stylu. A, i jeszcze ważny disclaimer. Nie jest to materiał dla dzieci, ponieważ poruszę w nim kilka wątków, które mogą się wydawać niesmaczne, dlatego jeśli nie masz 18 lat, to proszę wyłącz ten film. Teraz, zanim przejdziemy dalej, zaproszę Cię do subskrypcji mojego kanału, kliknięcia dzwoneczka obok tu po prawej czy po lewej stronie, aby być na bieżąco informowanym o nowych filmach na moim kanale. Nie obrażę się, jak zostawisz łapkę w górę, zadasz pytanie w komentarzu albo prześlesz ten film dalej do swoich znajomych, aby zwiększyć moje zasięgi. Pamiętaj również, że jestem na social mediach, a możesz mnie śledzić na Facebooku, Twitterze, Instagramie czy LinkedInie, a linki do moich profili na dole tradycyjnie w opisie. To teraz czas na konkrety, czas na grzmoty, ale przedtem intro. Na początek może krótko o autorze tej historii, o jego backgroundzie, czyli Peter van der Graaf, dość popularny, znany ekspert od SEO i ogólnie pojętego online marketingu. Jest to człowiek, który nie zawaha się wytoczyć największych dział, aby dosięgnąć swojego celu. Gość ma naprawdę głowę na karku, potrafi myśleć outside the box, tak jak tutaj głosi ten mój banner z tyłu za mną. Współpracował z największymi korporacjami, politykami. Działał w najbardziej konkurencyjnych niszach z wielkimi sukcesami.
Ponoć nawet majstrował przy jakichś tam wyborach w USA. Nie jestem pewien dokładnie o których on to wspominał, bo nie pamiętam, no ale też miał tam jakiś swój udział. Dziś chcę przytoczyć jego historię współpracy z klientem, który działał naprawdę w dość specyficznej niszy branży pornograficznej zwanej bukkake. W skrócie, żeby ci tu <laughs> nie obrzydzać kolacji, bo może akurat jesz, czy cokolwiek robisz akurat teraz. Bukkake jest to tak jakby japoński, bardzo popularny w Japonii fetysz, praktyka seksualna polegająca na tym, że grupa mężczyzn, nie, inaczej, polegająca na ejakulacji grupy mężczyzn na twarz leżącej kobiety. Peter dostał 20 tysięcy euro do wydania na link building, kampanię link buildingową. Wydawało mu się, że jest to wystarczająco. Wcześniej działał już w podobnych branżach pornograficznych i nie miał problemu ze zdobywaniem linków. Tym razem jednak było inaczej. Z tego, co tam wspominał, skontaktował się z ponad 50 stronami, gdzie chciał umieścić swojego linka. Już wcześniej współpracował z tymi stronami i wiedział, że nigdy nie miały one problemów z umieszczaniem linków do takich stron. Tym razem jednak został odesłany z kwitkiem i okazało się, że te 20 tysięcy euro po prostu nie ma tak naprawdę gdzie wydać. Już miał kontaktować się z klientem i powiedzieć, że nic z tego nie będzie, a w sumie już próbował, ale akurat w tym momencie ten klient był na wakacjach. To Peter pomyślał sobie, pomyślał i wymyślił, że podejdzie do tego trochę inaczej. I tutaj włączyło się jego myślenie outside the box. Kreatywne myślenie, co jest bardzo ważne w tej branży. Peter zbudował stronę internetową fikcyjnego lekarza, który się nazywał John Bukake i pochodził z Kalkuty w Indiach i pracował na uniwersytecie w Kalkucie, a jego specjalnością była dermatologia twarzy. Facial, twarz. W Bukake, w niszy Bukake jest ponoć bardzo popularnym słowem kluczowym i tak jak to powiedział Peter, jeśli jesteś wysoko na facial, to jesteś królem Bukake. Oczywiście Peter nie skończył na samym zbudowaniu strony tego fikcyjnego lekarza, bo doszło do tego, że jeszcze ściągnął kilka PDF-ów z jakimiś tam badaniami, pozmieniał kilka rzeczy w tych PDF-ach, na końcu podpisał imieniem Johna Bukake, dodał jakby jednego do autorów jakby Johna Bukake Wrzucił to wszystko na tą stronę internetową tego lekarza, a potem jeszcze skontaktował się z różnymi periodykami medycznymi, portalami medycznymi online i tak dalej. No i udało mu się namówić te portale, żeby opublikowały te badania jeszcze raz, tym razem jednak z linkiem do jego strony, do strony Johna Bukkake i z oczywiście nazwiskiem Johna Bukkake w tych materiałach. To nie koniec. John Bukkake był nawet na Wikipedii. No szaleństwo. Dzięki temu nieszablonowemu podejściu Peterowi udało się zbudować naprawdę, naprawdę silne linki do strony fikcyjnego lekarza. I nie tylko silne, ale co najważniejsze powiązane z tematyką właśnie facial, bukkake i chyba tam jeszcze był jakiś James Thompson czy coś takiego, bo jest to ponoć jakiś bardzo popularny producent tych filmów dla dorosłych. Także idealnie. Dzięki temu całemu zabiegowi strona tego fikcyjnego lekarza Johna Bukkake znajdowała się ponoć na drugim miejscu w Google na słowo bukkake, czyli te główne słowo kluczowe, na jakie jego klient chciał się pozycjonować. No ale to nie koniec, bo oczywiście ze samej strony internetowej tego Johna Bukkake, tego lekarza, no nie było żadnego pożytku. Bo co, ktoś sobie wchodził na tą stronę, no to widział jakąś stronę lekarza, no i tyle. A gdzie ta strona klienta? Jak zrobić tak, żeby przekierować ten ruch cały na stronę klienta? I tutaj Peter miał dwa pomysły, a właściwie trzy. Nie, z tego co tam opowiadał, to zapytał swojego klienta, co robimy, czy wyłączamy tą stronę i o niej zapominamy, czy przekierowujemy tą stronę właśnie na tą stronę porno, albo, i tu doszła ta trzecia metoda, którą właściwie Peter wybrał, zrobił przekierowanie, ale jednocześnie zastosował tak zwany cloaking, czyli cloaking jest to tak jakby maskowanie strony w zależności od osoby, czy tam robota, który wejdzie na tą stronę. Czyli na przykład roboty Google widzą oryginalną stronę, a człowiek, jak człowiek wchodzi na tą stronę, to widzi jakąś tam stronę, którą właśnie ta osoba, która wykonuje ten cloaking, chce tak naprawdę pokazać swojemu odbiorcy. Czyli właściwie było tak, że zwykły jakiś tam robot wchodził na tą stronę John Bukkake, na przykład robot Google'a, to widział stronę Johna Bukaka, czyli lekarza. A jak ktoś, kto szukał już naprawdę właśnie tego fetyszu i znajdował tą stronę, to był automatycznie przekierowany już na stronę tego klienta, gdzie znajdował to, czego szukał. Jak nie trudno się domyślić, krótko po tym zabiegu ruch na stronie klienta po prostu wystrzelił w kosmos. Najlepsze, że konkurencja właściwie nie miała pojęcia, co się dzieje, bo nie mogła sprawdzić, jak to możliwe, że ta strona ma takie super linki i tak szybko się wypozycjonowała, bo Peter poblokował wszystkie roboty różnych narzędzi, aby nie pokazywały one, co tam się dzieje za kulisami. No i co? No, klient był szczęśliwy, Peter był szczęśliwy, bo dostawał za to pieniądze. Wszyscy byli szczęśliwi, ale niestety historia się nie zakończyła dobrze. Jakiś czas po tym, jak Peter skończył współpracę z tym klientem, postanowił opublikować całą tą historię. Oczywiście nie po złości, bo wcześniej rozmawiał z tym klientem i on też nie miał jakoś nic przeciwko, o dziwo. No i to był błąd. Pamiętaj o bardzo ważnej zasadzie. Jeśli coś działa naprawdę szybko, przynosi mega zyski, to nie można się chwalić tym w internecie, bo tak naprawdę to zaraz padnie. Oczywiście krótko po tym, jak Peter opublikował tą historię na jakimś tam blogu marketingowym, znaleźli się mili panowie, którzy pozazdrościli, którym nie podobało się to, że on tam zarabia takie pieniądze na takim czymś, a oni nie. Oczywiście napisali do tych periodyków medycznych, że zostali oszukani. Napisali do Wikipedii, że też tam było coś zastosowanego nielegalnie. No i linki z Wikipedii, linki z tych periodyków medycznych, z tych stron medycznych zostały tak do tej strony Johna Bukake usunięte. No i z czasem musiało po prostu wszystko paść. Oczywiście jeszcze przez chwilę coś tam działało, bo dzięki tej historii strona Johna Bukake.com, johnbukake.com zdobyła jeszcze więcej linków, ale już niestety nie z branży medycznej, tylko z branży właśnie marketingu, SEO i tak dalej. Ale jak dzisiaj sobie sprawdzałem, jeszcze wchodziłem sobie w Ahrefsa, żeby sprawdzić, jak to tam wygląda, czy to w ogóle jeszcze działa, czy nie, czy są tam jakieś linki, no to wygląda to już bardzo, bardzo słabiutko, żeby tak nie powiedzieć. To jest, gdzieś tu powinien się pojawić screen z tego. To sobie możesz zobaczyć, że nie ma tam już żadnego trafiku, także ta strona już chyba nie ma żadnej wartości. Szkoda, ale nie dziwi mnie to. Tak to już jest, że jeśli upublicznisz coś, jakąś tajną metodę, w branży SEO, to zaraz staje się ona nadużywana i po jakimś czasie tak naprawdę traci swoją moc, jest już bezwartościowa. No i to tyle. Mam nadzieję, że ta historia jakoś Cię zainspirowała, pobudziła Twoje komórki mózgowe do działania i już myślisz nad tym, jakby tu zrobić, zarobić, ale się nie narobić. Bo metod jest naprawdę sporo, wiele jest po prostu nieopublikowanych, ale trzeba samemu coś wymyśleć i najlepiej testować, testować i jeszcze raz testować, a nawet jeśli sobie posłuchasz jakichś wywiadów starych, że ktoś ci tam opowiada jakąś metodę i mówi, że to już nie działa, to również warto ją sprawdzić, bo czasami zdarza się tak, że Google wyłączy te działanie tej metody, a po czasie na przykład je włączy z powrotem, ale ludzie już jej nie stosują, bo myślą, że to nie działa, a tak naprawdę to może wciąż działać. To dzięki, że dotrwałeś do końca tego nagrania. Mam nadzieję, że ta seria Outside the Box się przyjmie, że będzie Ci się podobało. Jeśli Ci się podoba, to fajnie, jakbyś zostawił komentarz i mi powiedział o tym. To wtedy będę wiedział, że mam nagrywać więcej takich historii, a jest ich dość sporo. Kilka już tam mam w głowie, muszę sobie właśnie je zapisać, żeby mi to nie wypadło. Jedną mam naprawdę zajebistą historię, ale kurczę, no nie umiem jej teraz, nie potrafię jej teraz odkopać, żeby nie, bo chciałbym opowiedzieć ją w szczegółach. No ale mam nadzieję, że mi się w końcu uda znaleźć i może w następnym odcinku tej serii już Ci ją przedstawię. Dobra, nie ma co tu się rozgadywać. Z mojej strony to już wszystko. Pamiętaj, żeby mnie subskrybować, lajkować, komentować, przesyłać ten film dalej i śledzić na social mediach. Linki do moich profili tam, pamiętaj, zawsze na dole. Z mojej strony to już wszystko. Trzymaj się gorąco, pozdrawiam Cię, cześć!